Hej, tu Mistrz Geografii i dziś wyjaśnię Wam, jak ukształtowana jest powierzchnia Europy. Skupimy się więc na górach, morzach, półwyspach i wyspach. Dziękuję Wam za dobre przyjęcie serii o Europie. W poprzednim filmie chodziło o krajach. Jeśli nie oglądałeś, to serdecznie zachęcam. To tyle ze wstępu. Zaczynajmy. Zaczniemy od gór. Wyróżniamy w Europie dwa największe łańcuchy górskie, czyli Alpy w Szwajcarii, Włoszech i Austrii, o których chyba słyszał każdy, i Karpaty w Polsce, Ukrainie i Rumunii. Karpaty w Polsce to na przykład Bieszczady, Beskid Sądecki, Gorce, Pieniny i też Tatry. Najwyższym szczytem Alp, ale także całej Europy, wbrew powszechnym twierdzeniom, jest Mont Blanc o wysokości 4807 metrów nad poziomem morza. I nie, nie jest to Elbrus. Elbrus leży w Azji, a nie w Europie. A najwyższym szczytem Karpat jest słowacki Gerlach o wysokości 2655 metrów nad poziomem morza. To się może przydać. Następną rzeczą są morza. Tutaj zaznaczyłem morze takim kolorowym X-em, który odpowiada kolorowi, w jakim napisano to słowo. Na przykład Morze Śródziemne zostało zaznaczone na taki brązowy i trochę pomarańczowy, tak jak jest napisane. Morze Bałtyckie znajduje się tutaj. Ma do niego dostęp Szwecja, Finlandia, troszeczkę Rosja, Estonia, Łotwa, Litwa, Polska, Niemcy i Dania, więc jest dość duże. Do Morza Czarnego ma dostęp Turcja, Gruzja, Rosja, Ukraina, biedna Ukraina, Rumunia i Bułgaria. Do Morza Adriatyckiego mają dostęp Włochy, Chorwacja i Albania. Do Morza Północnego Wielka Brytania, Holandia i Norwegia. Do Morza Norweskiego tylko Norwegia, bo tutaj się znajduje koło Norwegii. Do Morza Śródziemnego mają dostęp dużo krajów, ale najwięcej to są te kraje, które należą do Azji i Afryki. A z Europy Portugalia, Hiszpania, Francja, Włochy, Grecja i Turcja. Kawałek Turcji leży w Europie i on nie ma dostępu bezpośrednio do Morza Śródziemnego, ale sama w sobie Turcja ma, więc tak po prostu będzie. Jeszcze jest Morze Tyreńskie, do którego dostęp ma Grecja i Turcja, i najmniejszy na świecie z mórz Morze Marmara, które jest tutaj zaznaczone taką małą kropeczką, bo w rzeczywistości jest znacznie mniejsze, nawet mniejsze od tej czerwonej gwiazdki, ale takie zaznaczyłem, bo to jest najmniejsza możliwa kropka, jaką można zrobić. Następne są wyspy, które też są otoczone pętelkami i najważniejsze wyspy Europy to Wielka Szóstka, czyli Wielka Brytania, Irlandia, Korsyka, Sardynia, Sycylia i Kreta.
I jeszcze półwyspy. Tutaj jest idealny przykład półwyspu. Z trzech stron oblany morzem, a z jednej trzyma się na lądzie. I Europa jest krajem o dużej linii brzegowej, a linia brzegowa to jest po prostu to jest po prostu wybrzeże tego całego kontynentu. Tu Europa ma bardzo dużą linię brzegową, a wcale nie jest takim dużym kontynentem, a stało się to dzięki dużej ilości półwyspów, takich jak Półwysep Skandynawski, Półwysep Iberyjski, Półwysep Apeniński i Półwysep Bałkański oraz jeszcze Półwysep Kolski. To tyle, jak się podobało i czegoś się nauczyłeś lub nauczyłaś, zostaw łapkę, a jak chcesz być na bieżąco z filmikami, to zasubskrybuj mój kanał. Cześć!